Siemandero wszystkim, ja jestem Doktor i zapraszam na szybki, krótki film z przeglądu nowego sezonu w Forzie Horizon pięć. Jest seria dziesiąta, cała nowa seria jest i mamy nową playlistę, mamy czwartek, więc sobie zobaczmy na czym, co i jak, kurde, teraz będziemy grać. Cała nowa seria polega, skupia się bardziej na takich ekstremalnych, właśnie Extreme i ekstremalne samochody elektryczne. I mamy tutaj za całą serię do wygrania, zasłania, nie zasłania kamerka, do wygrania Extreme E numer pięćdziesiąt osiem, no tak wygląda, mamy Razera T S, też elektryczny samochód. No i zobaczmy, co mamy jako lato do zgarnięcia. Porsche dziewięćset siedemnaście, za cały tutaj mamy sezon za dwadzieścia punktów i Nobla M sześćset za czterdzieści punktów. Tutaj mamy w playliście do zrobienia dwa zadania, które skupiają się na graczach, którzy mają dodatek D L C Hot Wheels, który teraz się ukazał. Ja go posiadam, tylko jeszcze tak jakby nie mam tej rangi, bo tu jest osiągnij rangę elitarną w Hot Wheels, żeby to odblokować. Jeszcze nie mam, nawet kurde nie przeszedłem jeszcze tych wyścigów klasy A, więc no chwilowo nie mam dostępu. Mamy tutaj z Forzatonu sto sześćdziesiąt punktów, kurde, do zgarnięcia za cotygodniowe wyzwanie i trzeba je zrobić Rimaciem. Codzienne te tutaj duperelki, no to każdy sobie tam poradzi, a jak nie, to piszcie w komentarzach, to ogarnę. Zobaczmy, co mamy do zgarnięcia w sklepie. Szybciej. Kurde, o. No kurde, co on tak zamula? Ale jaja. Pierwszy raz mam tak, że wchodzi tak długo, kurde, do sklepu. I nie mogę nic kliknąć. <laughs> Ale jaja mi skopię film, kurde. I ja pierdykam. Serwer gry Forza Horizon pięć jest w tej chwili niedostępny. Spróbuj ponownie później. No nie wierzę, że coś takiego nawet wyskoczyło. Dobra, to lecimy. E, trial bohaterowie klasy B. Portofino dwa tysiące osiemnaście mamy do zgarnięcia. I robimy je tutaj właśnie klasą B. Mamy takie dostępne samochody. Oczywiście w B siedem, B siedemset możemy wymaksować je. Mamy tutaj remix wyścigów pokazowych, wstrząśnięte, niemieszane i będziemy mogli jechać, e, ścigać się chyba z tym. E, tak jak były te na początku fabuły, e, z Monster Truckiem, Mamy znaki ostrzegawcze i tutaj już mamy do zgarnięcia jedno auto Extreme i numer czterdzieści cztery. Tu mamy czterdzieści dwa do zgarnięcia za mistrzostwa sezonowe. Super losowania, zielony kombinezon Ford Mustang. Mamy poszukiwanie skarbów, wyzwania fotograficzne, ogólnie kurde, skarbiki, kurde, to co tygryski lubią najbardziej. Chociaż ostatnimi, kurde, czasy były problemy, żeby w ogóle zgarnąć ten, ten skarb, nikt nie widział skarbów, później aktualizacja wyszła i się tam tak jakby działało. Mamy przedmioty kolekcjonerskie do, do rozbicia dwadzieścia akumulatorów i zgarniamy Rimaca Concept. I tutaj też mamy po cztery punkty do zgarnięcia. Zobaczmy sobie jesień. Mamy Porsche dziewięćset jedenaście C dwa za dwadzieścia punktów i F osiem Tributo. No i tutaj tak samo Hot Wheelsowe zadania. Ci, co nie mają, no przykra sprawa. Polecam kupić, bo D L C jest petardą. Tutaj będziemy mieli do wykonania Jaguarem I-Pace. Pace. <laughs> Dobra, Forzatonu nie zobaczymy sobie. I mamy tutaj do zgarnięcia Jaguara, Audi R S pięć za sezonową grę na placu zabaw i kolejne Extreme i I tutaj też Extreme i numerem piątym poszukiwanie skarbów, mamy wyzwanie fotograficzne, więc Bajera. Emory trzysta pięćdziesiąt sześć C do zgarnięcia jest za dwadzieścia punktów w zimowym sezonie i K T M M X-Bow G T cztery. Standardowo Hot Wheelsowe. Taycanem zadanie jest do wykonania. Trial klasą C, czyli standardowo znowu będziemy lecieć klasami. Laboratorium, Jaguar M K dwa, Extreme pięćdziesiąt pięć, Extreme dwadzieścia dwa do zgarnięcia w mistrzostwach, losowanie, kombinezon Porsche Cayman. I też mamy poszukiwanie skarbów, fotograficzne zadanie, więc praktycznie chyba w całym sezonie będziemy mieli w każdym tym porze roku skarby. I tutaj lecimy Porsche dziewięćset jedenaście, dwadzieścia punktów i Vauxhall Carlton. Niektórym osobom nie udało się zgarnąć kiedyś, jak był karton właśnie do zgarnięcia w, w playliście, więc teraz go znowu mogą sobie zgarnąć, jak nie chcą, nie wiem, pieniążków wydawać na aukcjach. Co tutaj mamy? Lotusem Evija z roku dwa tysiące dwudziestego do zaliczenia Forzaton tygodniowy. Tutaj Huracan do zgarnięcia, sześć Extreme, sto dwadzieścia pięć Extreme, Infiniti. No i tyle. Wyzwanie fotograficzne i skarby. Czyli mamy w całym sezonie, kurde, skarby i zdjęcia do robienia. Przelecieliśmy cały sezon.
I teraz wam pokażę, o co chodzi też z tymi Extreme i co jest w ogóle do zgarnięcia. Wchodzimy sobie w kolekcję samochodów i mamy normalnie już zakładkę dostępną Extreme E i mamy dziesięć samochodów do, kurde, zgarnięcia w całym tym sezonie bodajże, nie? Nawet nie liczyłem, więc pewnie wszystkie wypełnimy. I nawet to jest fajne, bo dojdzie nam, kurde, dziesięć nowych samochodów, bo odnowił się sezon, no, no, doszło nowe D L C, więc kupę aut, e, a nie mamy teraz już nic w przepustce samochodowej, nie zgarniamy, nie? To, co było do zgarnięcia, to już wszystko się zgarnęło i nie wyszły już jak na razie nowe auta. Więc tak czy siak i tak dużo aut zyskujemy w przeciągu tego, kurczę, można powiedzieć, tygodnia, nie? Bo jest i D L C, i playlista, która nam oferuje bardzo dużo nowych aut. No i co? Tyle chyba z podsumowania nowego sezonu. Zapraszam na moje inne filmy, w których yy, właśnie pokazuję, jak znaleźć skarb, jak znaleźć, jak, gdzie, co i jak ze zdjęciem, różne porady. Jak coś nie możecie sobie poradzić, to piszcie w komentarzach, z czym problem i najwyżej ogram film. Strzałeczka, do następnego, cześć!